Wielu z was pewnie myślało, że to prima aprilisowy żart, ale nie, moi drodzy. Witek jest na YouTube. Znaczy sam, bo jakby wiele razy już się pojawiałem. Nadal stojąc tutaj przed kamerą zastanawiam się, co będzie atrakcyjne dla was, dla widzów, bo jednak <laughs> YouTube to platforma, która oferuje bardzo szeroki wachlarz filmów i praktycznie chyba wszystko już tam zostało wymyślone. Więc co pozostaje mi zrobić? Po prostu trzeba coś ukraść. Pytanie brzmi, co? Odpowiedź jest banalna, ale musimy ją znaleźć. Zapraszam na kartę na czasie.
A oto i ta słynna karta na czasie, czyli miejsce, w którym te wszystkie sławne i popularne i te zajebiste filmy spotykają się po to, żeby pogadać razem ze sobą i pośmiać się z ludzi, którzy je oglądają. Zobaczmy, co tutaj jest ciekawego. Potrzebuję przede wszystkim takich filmów, które będzie łatwo ukraść i które będą zapewniały mi mnóstwo wyświetleń, bo no jakby jak zaczynać to z grubej rury, więc zobaczmy, co tutaj jest ciekawego. No i mamy pierwszego kandydata. Top 10 wszystkiego. Jest mnóstwo kanałów, które znam, które działają w ten sam sposób. Kradną gdzieś z internetu ciekawostki, żeby potem skompilować je u siebie w filmie, żebym potem ja mógł ukraść od nich. Akurat od nich kraść nie będę, bo 10 ciekawostek to za dużo, ale trochę mniej da się zrobić. Top 3 ciekawostki o lesie. Numer 1. Czy wiedzieliście, że drzewa rosną w lesie? Tak, nazwa las pochodzi od drzew, które w nim rosną. L to liściaste, A to agawa, S to świerk. Numer 2. Na pewno nie wiecie, że w lasach oprócz drzew rosną też krzewy, rośliny i zwierzęta, bociany. Numer 3. Istnieje 99% lasów, które występują w lasach, bo jest też Las Vegas, a to nie las, chociaż las. Las Vegas. To były 3 top 3 ciekawostki o lesie. Pamiętajcie subskrybować, zostawcie łapkę w górę, jeśli wam się podobało i do zobaczenia w następnym odcinku.
746 tysięcy wyświetleń to jest liczba, która naprawdę do mnie przemawia. Mimo że nigdy w ciąży ja nie byłem i nie planuję być, to jednak myślę, że od nich mogę coś ukraść.
Dzisiaj trochę poczarujemy. Puf! Co tam masz, Betty? A, obleśny pająk.
Ja spierdalam.
Oczywiście, jakby czego innego mogłem się spodziewać, to po prostu są lifehacki, a lifehacki zawsze ludzie oglądali i zawsze będą oglądać, więc pora na lifehacki.
Te całe lifehacki tak naprawdę robi muzyka, więc będzie idealna. W sumie jeden wystarczy i tak nigdy nikt z tego nie korzysta.
Okej, dobra, poszukajmy trzeciego pomysłu, czegoś, czego jeszcze nie było, ale już było, bo przecież musi być sprawdzone. 619 tysięcy wyświetleń, pierwszy cross, jakby od crossów też się zaczyna na YouTubie. Jaka to melodia youtuberów?
Jaka to melodia?
Witamy w programie Mniej Więcej.
Programie, w którym jest nasz montażysta Dawid.
Przechodzimy do zasad.
Młodego sortu raperów.
<laughs> Dziękuję, dziękuję. Ja nazywam się Robert Janowski i zapraszam Was na Jaka to melodia. Dzisiaj w finale oczywiście jest z nami Witek, a przygrywać nam będzie jak zawsze Malina Kowalewski Band.
Weź nie pytaj, weź się przytul, weź tu ze mną, weź tu bądź.
Panie Witku, mam nadzieję, że pan się zbytnio nie stresuje. Nie, nie wiem. W takim razie przechodzimy do pierwszej melodii. Proszę bardzo.
Weź nie pytaj, weź się przytul, weź tu ze mną.
Nie wiem. Dobrze, to w takim razie następna melodia.
Weź nie pytaj, weź się przytul, weź tu ze mną.
Nie wiem. Ale następnym razem to muszę chyba kogoś jeszcze załatwić. <laughs> Wiecie co? To całe zmaganie z YouTube doprowadziło mnie w sumie do dwóch konkluzji. Po pierwsze, zostawmy filmy twórców ich twórcom i nie wrzynajmy się tam, gdzie nasze miejsce. A drugie, że w sumie takie zmaganie się z przeciwnościami, niekoniecznie losu, to całkiem niezła frajda i myślę, że nawet zatytułuję ten film Witek kontra YouTube i może kiedyś to pociągnę, może zmierzę się jeszcze z czymś. Bo Witek kontra brzmi całkiem nieźle. A tak, i oczywiście to jest teraz ta miniaturka na koniec, w której ja się żegnam. Dziękuję za obejrzenie i mówię, żebyście subskrybowali, ale w przyszłości to chyba będę tutaj nawet, nie wiem, może czytał komentarze, czy ciekawostki ze swojego życia podawał. No, na razie nie ma ani komentarzy, ani nic ciekawego w moim życiu, ale subskrybować i tak możecie. Cześć.